Dzień dobry. Dzisiaj trochę pracy na działce, między innymi wymiana koła w taczce. To już jest trzecie koło, które dojechałem, dętkowe. Teraz wymienię to na koło bezdętkowe, czyli pełną gumę, więc zapraszam do oglądania kanału. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania oraz do subskrypcji kanału, żeby nie uciekło nic fajnego. Co tu jest? Efekt niepompowania opony w taczce i przeładowana i opona pękła, dętka wyszła i muszę to wymienić, a wymienię to chciałem na początku, o, kupiłem nową oponę wymienić, żeby było elegancko, ale mam akurat pełne koło z plastiku, więc nie wiem tylko, czy to będzie pasowało. Czy ta śruba tutaj będzie pasowała. Tutaj jest trochę mniejsza, ale zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że to już mi posłuży dłużej, bo to już jest trzecie koło w tej taczce. Ta taczka nie jest jakaś super hiper. O, to jest jedna z najtańszych taczek, tam około, nie wiem, tam 80 zł chyba, więc nie jest przystosowana do dużych ciężarów. No ale dwa worki po 80 litrów ziemi i ją załatwiły. Drugie koło załatwiły, o tak powiem. Więc najpierw przystąpię do wymiany koła, a później muszę trochę pozbyć się tego, bo jestem na etapie prac ziemnych, czyli szamba. Jedną już tam beczkę mam wykopaną. Beczka wygląda, o, już jest dosyć stara. No, tutaj ktoś właśnie dziurę zrobił. Ja nie będę miał dziury, będę po prostu to utylizował, rozlewając to do baniaków i wywożąc to. I to muszę się tego wszystkiego tutaj pozbyć, a do tego mi będzie potrzebna taczka. Przy okazji zobaczymy, obejście zrobimy ogrodu. Czereśnia już puściła kwiatki ładne. Tutaj wiśnia, jabłoń już rozrasta się, kwiaty też już widzę gdzieniegdzie, tak? O, zobaczcie. Bardzo ładne kwiatki. Mam nadzieję, że jabłuszka też będą równie smaczne co w zeszłym roku. No i czereśnia. Bardzo pyszne. Mam nadzieję, że tym razem nie zaatakuje mszyca. Zobaczymy, jak to będzie. Jak ten, to ją opryskam czymś. A tutaj wisienka. Też fajnie kwitnie. No i pogoda piękna jest, słoneczko. Nie jest za ciepło, ale ładnie jest. Nie jest deszczowo. Tutaj też jest mini wiśnia.
A właśnie, jak tam truskawki? Truskawki z zeszłego roku są już tutaj. Truskawki i poziomki. A te są z rozsady z tego roku. Znaczy w zeszłym roku na koniec sezonu je wsadziłem. I w tym roku zobaczymy, jak one wyrosną. A tu jeszcze taka fajna rzecz jak rabarbar. Zobaczymy, jak to też będzie rosło. Tylko że tutaj mam płot i tu jest przejście kota. Tu kot chodzi, jak to na działkach bywa. Więc nie wiem, czy on nie zaszkodzi temu rabarbarowi, ale na razie rośnie, więc niech kot sobie chodzi. Pora na wymianę pełnego koła gumowego. Te taczki to tanie chińskie są, ale czasami się przydadzą. One są dosyć odporne, ale... Czy mi tylko śruba przyjdzie, to mnie martwi. No właśnie. Nie przejdzie. I mi śruba nie przyjdzie. Kurczę, pieczone. Jak tą włożę? Nie, to będzie za duży luz. A ja rozwiercić? Niedużo. To wezmę wiertło i rozwiercę tutaj te dwa wejścia na śrubę. Będzie elegancko. Powinno być. Wiertła co prawda nie znalazłem, ale mam za to frez i to trochę rozwiercę po fachowemu. Jajko zrobiłem. I kółko. Dobra. Elegancko. Fachowa robota. Tu weszło, teraz z drugiej strony.
Tutaj troszkę jeszcze. Bardzo dobra robota, jakby to majster powiedział. Jest okej. Tak więc kółeczko na miejsce. Chińskie taczki, kurczę. No. Joju. Teraz będzie picioro. Elegancko. Jeszcze dobrze pozostanie skręcić. Taczuszka jak nowa.
Kółeczko kręć się, kręć. Będziesz wozić ciężary. Robota wykonana. Taczka ma nowe koło. I może dalej pracować, wozić to wszystko. Nie za ciężkie.